Tak, to już dzisiaj zaczynamy trzecią serię świąteczną. I zaczynamy od przepysznego likieru kawowo-pomarańczowego, a i błyskawicznego. Zrobicie, pokochacie go. Zaczynamy od rondla, a właściwie od wlania do rondla osiemdziesiąt mililitrów mocnej kawy. Dodajemy jedną trzecią szklanki śmietanki trzydziestoprocentowej, tak, bach do rondla. Dosypujemy dwie łyżki cukru i jedną łyżkę ciemnego kakao. I ścieramy skórkę z jednej sparzonej pomarańczy. Pomarańcze przekrawamy i wyciskamy jeszcze sok, ale tylko z połowy pomarańczy. Zawartość naszego rondelka podgrzewamy mieszając, a następnie odstawiamy do wystudzenia. Gdy już wszystko wystygnie, dolewamy pół szklanki whisky, dowolnej, takiej jaką mamy, i jedną trzecią szklanki śmietanki trzydziestoprocentowej. I wszystko bardzo dokładnie mieszamy. Następnie do butelki przelewamy zawartość rondelka. I gotowe. Możemy podawać lub przechować w lodówce. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie więc łapkę w górę, komentujcie i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.